Robić. Najważniejsze jest to w tym, że tak jak ta kartka znikła, nie zostawiła żadnego popiołu, tak Pan Bóg przebacza wasze grzechy. I to jest prawda, słuchajcie. Chciałbym, żebyście pamiętali, że kiedy Bóg wam przebacza, On chce, żebyście byli tak jak taka lampa, żarówka. Ona bez Pana Boga inaczej. Ta żarówka bez prądu jest żarówką, tak nie świeci. Nie da rady nic z nią zrobić. Ale kiedy przyłączymy ją do Pana Jezusa, ona świeci. Okay? Tak samo jest do prądu. Tam jest Panem Jezusem. Ty, jak się nazywasz? Wojna, jesteś światłością. Jesteś taką żarówką, która świeci w całym Włocławku. Wiesz o tym? Jak się nazywasz? Wiktor, jesteś taką żarówką, która świeci w całym Włocławku. Tylko wiesz co? Musisz być połączony do Pana Jezusa, żeby ona świeciła. Okej?